Nasza szkoła bierze udział w konkursie Złote Szkoły N B P i ze względu na to organizujemy dyktando, w którym weźmiecie udział. Jest to tak zwane Szczebrzeszyńskie Dyktando P K O Banku Polskiego na temat cyberbezpieczeństwa. Cyberbezpieczeństwo jest to dziedzina, która zajmuje się zabezpieczeniami e, wirtualnymi w internecie, ale również sprzętowymi, na przykład w komputerach, znaczy no, nie tylko, że jest to wirtualnie jakoś stworzone, tylko jako w urządzeniach. Przed atakami na przykład, nie wiem, hakerów, e, jakimiś wykradaniem danych.
Na początek przeczytam wam cały tekst dyktanda, a potem zrobię to ponownie, tym razem powoli. Zaczynamy. Szpargały i rupiecie, czyli o bezproblemowych zakupach. Przyciężkawy żyrandol w holu szczebrzeszyńskiej komendy bujał się niespiesznie. Niewzruszony stróż porządku siedział za kontuarem i walczył z popołudniową sennością. Wtem drzwi otworzyły się z hukiem na oścież i na komisariat wpadł niczym burza zgrzany jegomość.